Magdalena Kaliniak, dobry wieczór. Zapraszam na wydarzenie. Ma tylko sześć lat, ale w dorobku wejścia na najwyższe tatrzańskie szczyty. W lutym przedszkolak z, Bielka, z Bielska Białej spróbuje zmierzyć się z górami, których boją się dorośli. Razem z tatą planuje wyprawę w Himalaje. O świątecznym marzeniu i treningu, który pozwoli je zrealizować. Magdalena Hykawy.
Dzień dobry na górze.
Z Mikołajem Adamczykiem pierwszy raz spotkaliśmy się we wrześniu, tuż po zdobyciu przez sześciolatka tatrzańskiego mnicha.
Trzeba tutaj przybić.
Wyjście Mikołaja asekurowali dorośli, w tym tata chłopca, który sam mówi, że już nie on wyciąga syna w góry, ale syn jego.
Myślę, że będziemy szybko.
W przeciągu trzech miesięcy zdobył czternaście dwutysięczników, jeden trzytysięcznik, więc powiem szczerze, że sam jestem zaskoczony.
A że apetyt rośnie w miarę jedzenia, czy w tym przypadku wspinania,
K dwa i Everest. To są moje marzenia, bo widać tam kosmos.
to Mikołaj faktycznie już w lutym pojedzie w wymarzone Himalaje, choć góra będzie troszkę niższa. Kala Patthar ma ponad pięć tysięcy sześćset metrów wysokości.
Przygotowuję się z toprowcami. Musimy mieć sprzęt, uprząż, linę, kaski i takie inne już.
Treningi przygotowujące Mikołaja punkt po punkcie. Dwa razy w tygodniu ścianka wspinaczkowa, raz w tygodniu Tatry.
To tam Mikołaj na własnej skórze sprawdził, jak ekstremalna może być pogoda tak wysoko.
Jak dzisiaj kopanie, kopanie w zaspach.
Temperatura była poniżej dwudziestu stopni, silny wiatr siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. No Mikołaj sprawdził, podobało mu się.
Mikołaj jednak wie, że nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem.
Trzeba przejść dobry uchwyt, znajdź tam pod, pod tym śniegiem skałę i złap się.
I tak może być w Himalajach.
Dam z tym radę tak, że po prostu wycofam się czasami.
Tak było na Giewoncie, jedynej górze, na którą sześciolatek nie wszedł.
Sam w sumie Mikołaj podjął decyzję, że nie wchodzi na Giewont, bo są trudne warunki i bardzo to przeżył. Jednakże pochwaliliśmy go za to, że to była bardzo dojrzała decyzja.
Na Kala Patthar Mikołaj zawiezie flagę rodzinnego miasta. Tuż przed Wigilią podarował mu ją prezydent miasta.
Wygląda na to, że to będzie pierwszy na świecie dzieciak sześcioletni, który osiągnie tak wysoki szczyt.
Ale nie o rekordy i o ambicje tu chodzi.
Jeżeli on by nie chciał tego robić, to po prostu by nie robił tego, nie przeżywałby tak tych wyjazdów.
A Mikołaj po prostu ma serce do gór.
Góry są inne przecież. Jedna jest taka, jedna jest taka. A tak schodzi.
Magdalena Hykawy, Wydarzenia.